Wymiana papieru w kasie fiskalnej Posnet Bingo z serii H S. Podnosimy pokrywę osłaniającą mechanizm drukujący. Po podniesieniu takiej osłony widzimy dwie rolki papieru termicznego z dwoma mechanizmami drukującymi. Proces wymiany odbywa się poprzez uniesienie tej czarnej dźwigni do góry. Jest to troszeczkę kłopotliwe, ale najlepiej sobie w ten sposób rolkę wziąć, żeby ją widzieć całą. Energicznym ruchem podnosimy do góry i mamy dwie rolki papieru termicznego, które są umieszczone w gnieździe drukującym. Wkładamy taki papier, część dla o, użytkownika, dla odbioru, do, yy, no bez sensu. Część dla, yy, kopia dla, dla kupującego i druga rolka kopia dla sprzedawcy. Po umieszczeniu rolek opuszczamy mechanizm docisku papieru do mechanizmu drukującego. Energicznym ruchem, aż usłyszymy taki dźwięk zablokowania. Następnie tą część papieru termicznego zawijamy na elemencie zwijacza w sposób, aby ten papier nam się nie zsuwał. Po założeniu takiego papieru oczywiście sprawdzamy, czy nie przesuwa nam się papier i umieszczamy go swobodnie w mechanizmie zwijacza. Nigdzie tu się nie zatrzaskuje, po prostu wkładamy. Po założeniu w ten sposób papieru, część dla kopia dla paragonu dla użytkownika, dla klienta, wyciągamy sobie dłużej, opuszczamy dźwignię na dół, obrywamy nadmiar papieru i metoda wymiany zakończona. Kasa fiskalna po wymianie papieru automatycznie pokaże, że papier jest wymieniony. Jeżeli czegoś byśmy nie zrobili, na przykład nie opuścili tej dźwigni docisku papieru do układu drukującego termicznego, kasa będzie sygnalizować dźwignia podniesiona. Wtedy podnosimy osłonę, dociskamy dźwignię, zamykamy, kasa gotowa do pracy.